Włóż foliową reklamówkę do zlewu. Może rozwiązać jeden z najbardziej irytujących domowych problemów. Ten prosty trik zdradził mi hydraulik. Najpierw wyjmij sitko ze zlewu, to właśnie tam gromadzi się dużo zanieczyszczeń. Wlej solidną porcję płynu do naczyń, który rozpuści tłuszcz. Następnie zasyp wszystko sporą ilością sody oczyszczonej. Nie żałuj, soda ma działanie czyszczące i neutralizujące zapachy. Na koniec powoli zalej całość octem. I zaczyna się magia. Gęsta piana zaczyna wypełniać odpływ. Włóż reklamówkę do odpływu. Postaw na nią coś cięższego, na przykład butelkę z wodą. Po chwili zauważysz, że piana próbuje wydostać się przez niewielki otwór w reklamówce, to dobry znak. Daj czas sodzie i octowi na dokładne rozpuszczenie zanieczyszczeń. Po tym czasie dokładnie spłucz zlew ciepłą wodą. Już po kilku sekundach poczujesz różnicę. Zlew nie tylko będzie drożny, ale także zacznie przyjemnie pachnieć. Nie musisz już wydawać pieniędzy na agresywne środki do rur. Wystarczy reklamówka, którą masz w szufladzie i kilka produktów z kuchennej półki.